Witamy Państwa w studiu aplikacji Moja Sprawa, a dzisiaj będziemy dyskutować na temat niezbędnych dokumentów. Stara zasada mówi o tym, że nie wystarczy mieć rację, trzeba to również udowodnić. Dlatego naszym gościem jest dzisiaj Ziemowit. Cześć Ziemowit.
Cześć Pawle, cześć wszystkim.
Będziemy właśnie rozmawiać na temat tego, jakie dokumenty musi mieć frankowicz, żeby zacząć działać, co jest potrzebne w trakcie prowadzenia sprawy. No chyba naturalnie potrzebna jest umowa kredytowa. To jest początek całej drogi.
Tak, no istotą sporów frankowych jest to, że dokumentacja zgromadzona w sprawie jest bardzo potrzebna do rozstrzygnięcia, do korzystnego rozstrzygnięcia sprawy. No i przede wszystkim, tak jak powiedziałeś, Pawle, umowa kredytowa wraz z załącznikami. To jest istotne, ponieważ załączniki często zawierają te postanowienia niedozwolone.
No to jest istotne, czyli zakładamy, że przynajmniej tak można by było się wydawać, że to w umowie kredytowej są zawarte te wszystkie niezbędne rzeczy, które chcemy kwestionować, ale tak jak mówisz, te załączniki również są ważne, bo zdarzają się takie sytuacje, takie konkretne umowy, gdzie część tych zapisów jest przeniesiona do załączników.
Często, tak. Tak. Dokładnie, właśnie na przykład w regulaminie udzielania kredytu, gdzie mamy te tabele kursowe, jak to wygląda, jak oni to rozliczali, te kursy, banki, jak to rozliczały. Dlatego te załączniki również są istotne, żeby dołączyć do kancelarii, która będzie później weryfikowała, czy ta umowa zawiera niedozwolone postanowienia umowne.
Czyli to może być taki argument dodatkowy, jeśli te postanowienia niedozwolone, klauzule abuzywne, myślę, że część z Państwa już jakby zna tą nomenklaturę, właśnie są przeniesione poza umowę.
Mhm.
No bo o ile możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że klient idąc do banku, czy w ogóle zawierając jakąś umowę z jakimkolwiek podmiotem, jakimkolwiek przedsiębiorcą, to jednak w jakimś sensie może mieć wpływ na treść tej umowy.
Mhm.
Natomiast jak mówisz o regulaminie, jak mówisz o jakichś innych załącznikach, no to jednak to są takie wewnętrzne dokumenty banku.
Tak, wewnętrzne gotowe wzorce już tak naprawdę, które były przekładane do każdej sprawy. I przykładowo mamy bank DNB, gdzie załącznik, który zawierał niedozwolone postanowienia umowne, to był dopiero załącznik numer 5. Czyli załączniki numer 1 do 4 nie miały istoty dla naszego sporu, ale ten załącznik numer 5 był istotny. I często było tak, że na przykład klient dostarczał tylko umowę bez tego załącznika, który był właśnie kluczowy w tym konkretnym banku.
No mi się też przypomina umowa EFG Eurobank Ergases, który też w samej treści umowy ma tylko nazwaną jedną informację, że kredyt jest udzielany w złotych i jest indeksowany do franka.
Mhm.
Natomiast jak to przeliczenie dokładnie wygląda, te wszystkie informacje właśnie znajdują się w regulaminie. No dobrze, a czy aneksy? No bo bardzo też powszechną praktyką jest to, że oczywiście treść umowy jest znana przy zawieraniu tego dokumentu, no ale w trakcie te warunki mogą się w jakiś sposób zmieniać. Czy te aneksy również są potrzebne?
Są bardzo istotne, jeżeli weźmiemy pod uwagę na przykład, że kredytobiorca zwiększył kwotę kredytu, albo zmieniła się stopa oprocentowania, albo inne jakieś warunki. Nawet jeżeli pozornie wydaje się kredytobiorcy, że te warunki w aneksach są nieistotne, to zawsze trzeba je dostarczyć, bo może tak się zdarzyć, że bank będzie powoływał się w odpowiedzi na pozew na te właśnie aneksy I lepiej, żebyśmy my już wcześniej byli przygotowani, co w tych aneksach jest. Więc jeżeli klient podpisywał jakiekolwiek aneksy, to warto je dostarczyć właśnie przed złożeniem pozwu.
No myślę, że dość takim popularnym aneksem była sytuacja, kiedy weszła ustawa antyspreadowa w życie i klienci mogli zmienić sobie sposób spłaty rat, czyli możemy coś więcej na ten temat powiedzieć.
Tak. Możemy powiedzieć, to wynika z tej ustawy z 2009 roku, kiedy właśnie ustawodawca wprowadził tą możliwość spłaty bezpośrednio w walucie obcej i banki jakby niejako oferowały, chociaż później też z mojego doświadczenia wynika, że oferowały, to można powiedzieć, że to było takie jakby w cudzysłowie, że oferowały, miały nakaz ustawodawcy, natomiast często było tak, że kredytobiorcy o tym nie wiedzieli. Czyli taka możliwość była, ale nikt im o tym nie powiedział i często podczas przesłuchania w sądzie kredytobiorcy twierdzą, że nawet o tym nie wiedzieli tak naprawdę. Że była ta ustawa, ale nikt im o tym z banku nie zadzwonił, na przykład nie powiedział, słuchajcie, od tego momentu możecie spłacać już bezpośrednio w walucie obcej.
No tak, to widać po doświadczeniach i sytuacjach naszych klientów, że to nie jest w 100% tak, że każdy z tego skorzystał.
Tak.
Natomiast okej, czyli porządkując, musimy mieć umowę kredytową, z której wynikają te błędne zapisy, musimy mieć aneksy plus załączniki, ale to są, że tak powiem, dokumenty na start, no bo z nich będzie wynikało, co jest wadliwego w tej umowie, natomiast co jeszcze potrzebujemy.
Tak. Teraz przejdziemy do kolejnego ważnego dokumentu pod kątem już złożenia pozwu, czyli dokumentu, który pozwoli nam określić wysokość naszego roszczenia, czyli zaświadczenie o spłacie kredytu. Takie zaświadczenie wydaje nam bank na nasz wniosek. Bank jest obowiązany nam wydać takie zaświadczenie i z tego zaświadczenia będziemy wiedzieli, jak dużo tych rat wpłaciliśmy i jakie było saldo kapitału udostępnionego klientom, żebyśmy mogli po prostu rozliczyć dokładnie, żeby sąd miał wprost pokazane, w jakich datach, w jakiej walucie, po jakim kursie były dokonywane wpłaty przez naszych klientów. Więc to jest też bardzo istotne zaświadczenie z banku.
No bo to jest jakby też pokazanie już takie obrazowe, w jaki sposób ta umowa funkcjonowała, czyli na ile zapisy tejże umowy przełożyły się na praktykę, bo tak jak mówisz, tam już się pojawiają konkretne kwoty, czyli wartość udzielonego kredytu, ile dokładnie klient dostał. Jak mamy na przykład kredyt denominowany, czyli taki kredyt, który w umowie jest określony we frankach szwajcarskich, ale dopiero klient dowiaduje się, ile dostanie w momencie, kiedy następuje wypłata tego kredytu.
Wypłata.
Więc tutaj właśnie też jest ten argument, że de facto przy kredycie denominowanym klient do końca nie wie, ile od banku tego kredytu dostanie. On oczywiście ma wpisane franki w umowie, ale fizycznie franków nikt od banku nie dostał i dopiero będzie to wynikało z zaświadczenia.
Zgadza się. I też nie wiedzieli nigdy, po jakim kursie zostanie uruchomiony tak naprawdę kredyt, więc to się dowiadywali się tak naprawdę z tego zaświadczenia, jaki tam kurs był, bo wcześniej to się tak naprawdę nie interesowali tym, bo chodziło im o to, żeby dostać te złotówki na konkretny cel. Ale tu jeszcze jest istotna rzecz z tym zaświadczeniem, że z tego zaświadczenia też wynikają nam opłaty te okołokredytowe, czyli prowizja, opłata przygotowawcza z tym właśnie dokumencie, bo często sądy właśnie podnoszą, że jak wnosimy pozew o raty kapitałowo-odsetkowe i wnosimy o prowizję, skąd państwo wzięli tą prowizję, czy tę opłatę przygotowawczą? To właśnie wynika z tego zaświadczenia banku. Dlatego tak jest to istotny dokument, żeby go przedłożyć wraz z pozwem.
Tak, to jest ważne, że w momencie stwierdzenia nieważności umowy kredytowej do zwrotu są wszystkie raty kapitałowo-odsetkowe, ale też inne opłaty, prowizje, bardzo często też ubezpieczenie niskiego wkładu.
Wszystkie. Dokładnie. Składki z ubezpieczenia. Mhm.
To wszystko jest, drodzy Państwo, do zwrotu przy nieważności. O rozliczeniu z bankiem również mówimy w naszej aplikacji, więc zachęcamy do obejrzenia tego nagrania. Natomiast jeśli te dokumenty już wszystkie mamy, no właśnie, a jeśli ich nie mamy, co w sytuacji, kiedy ktoś nie posiada umowy kredytowej?
I jeśli ich nie mamy, to oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, bank jest obowiązany na nasz wniosek udostępnić. Ten wniosek możemy złożyć tradycyjnie listownie bądź przez bankowość elektroniczną. Większość banków już posługuje się taką bankowością elektroniczną, ale jeszcze, Pawle, chciałem dodać jedną rzecz, która jest istotna. Chodzi o dokumenty, które wpływają na sytuację podmiotową, w sensie kto występuje po stronie powodowej. Bo może być tak, że w trakcie trwania umowy kredytowej coś się zmieniło w życiu tych osób, które brały kredyt. Typu był rozwód, był jakiś podział majątku wspólnego, był nawet zgon kredytobiorcy i wówczas te dokumenty są istotne do ustalenia, jak będziemy domagali się na rzecz którego kredytobiorcy jaką kwotę. I to jest też istotne właśnie. Jeżeli mamy takie dokumenty, to trzeba je też przedłożyć do pozwu. Czy to jest na przykład stwierdzenie, postanowienie o stwierdzeniu nabycia spadku, to jest akt poświadczenia dziedziczenia w przypadku zgonu, to jest umowa o podział majątku wspólnego. Takie dokumenty też są istotne, jeżeli coś się zadziało w trakcie trwania umowy kredytowej i właśnie nastąpiła jakaś zmiana podmiotowa po stronie kredytobiorców.
No tak, to jest bardzo ważny element, który poruszasz, bo rzeczywiście zdarzają się takie sytuacje, że te osoby, które brały kredyt, nie muszą na dzień dzisiejszy dalej tymi kredytobiorcami być, bo bardzo często zdarzało się tak, że pewne osoby były zwalniane z długu, część do tego długu przystępowała, czy właśnie chociażby poprzez dziedziczenie, więc to jest też bardzo ważne, żeby takie dokumenty udowodnić, żeby wskazać, kto dzisiaj że rzeczywiście ma prawo do kwestionowania tej umowy, ale też w jaki sposób ma nastąpić podział tych środków, no bo ktoś o te raty występuje, a ma być to ten, kto je rzeczywiście płacił.
Tak. Dokładnie. Tak. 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 Płacił, dokładnie, więc tutaj to jest istotne. I kolejnym takim dokumentem już później, też istotnym, jest korespondencja z bankiem. Czyli wszelką korespondencję, jeżeli kredytobiorca prowadził z bankiem, to również warto ją dostarczyć. Dlaczego? Ponieważ takie wezwanie do zapłaty, czy inaczej reklamacja, jest o tyle istotne w sprawach frankowych, że ona jakby wyznacza nam wymagalność tego naszego roszczenia. Wymagalność i datę, od której naliczamy odsetki ustawowe za opóźnienie. Dlatego jeżeli kredytobiorca sam prowadził albo za pomocą kancelarii, no to te dokumenty są też ważne, żeby je przedłożyć wraz z pozwem.
Tak, to jest też bardzo ważny element. Jeśli ktoś już jakieś czynności względem banku wykonywał, to potem proceduralnie może mieć...
Tak, nawet dla liczenia też okresu przedawnienia, prawda?
Zdecydowanie tak. No myślę, drodzy Państwo, że temat dokumentów jest w miarę wyczerpany. Jeśli mają Państwo problem z uzyskaniem tych dokumentów, to również zachęcamy do tego, żeby skorzystać z kontaktu, żeby z naszym ekspertem się połączyć i jesteśmy w stanie takie wnioski do banku przygotować. Oczywiście już jesteśmy na takim etapie dochodzenia roszczeń, że problemów z uzyskaniem tych dokumentów raczej nie ma. Raczej banki się spodziewają tego, że klienci wnioskują o te dokumenty.
I dokładnie wiedzą, po co te dokumenty są im potrzebne. My dziękujemy za dzisiejszą rozmowę
Dziękuję, dziękuję Państwu.
i zachęcamy do oglądania kolejnych naszych materiałów w aplikacji Moja Sprawa.